Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Czy skaner zarejestrował kod P0601? Musisz natychmiast się tym zająć. Oto przewodnik po informacjach potrzebnych do rozwiązywania problemów, w tym znaczenie, przyczyny i objawy kodu. Co oznacza kod P0601? Diagnostyczny kod usterki, DTC, P0601 oznacza błąd sumy kontrolnej wewnętrznego modułu sterującego. Jest on wyzwalany, gdy moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykryje wewnętrzny problem, zwykle błąd testu sumy kontrolnej pamięci. Test sumy kontrolnej pamięci PCM jest przeprowadzany regularnie. Zapewnia on niezawodność modułu PCM, ponieważ wszystkie krótkoterminowe obliczenia operacyjne modułu PCM i oprogramowania systemu operacyjnego są przechowywane w pamięci. PCM może nie działać poprawnie, jeśli wystąpią problemy z tą częścią jego funkcjonalności. Należy pamiętać, że ten i podobne kody P06XX mogą być wyzwalane przez źle działający sprzęt lub przez nieautoryzowane ponowne fleszowanie, które zostało usunięte przez producenta OEM. Kod P0601 jest wyzwalany, gdy moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykryje wewnętrzny problem, zwykle błąd testu sumy kontrolnej pamięci. Bliższe spojrzenie na kod P0601. Kod P0601 jest ustawiany, gdy występuje problem z warunkami integralności wewnętrznego mikroprocesora w PCM. Mówiąc dokładniej, jest on wyzwalany, gdy PCM wykryje błąd w komunikacji między wewnętrznym procesorem a wewnętrznymi modułami pamięci. Magistrala danych łączy różne wewnętrzne komponenty PCM. Pakiety komunikacyjne przesyłane magistralą danych zawierają tak zwaną sumę kontrolną, operację matematyczną używaną do wykrywania błędów. Jeśli moduł PCM stwierdzi, że suma kontrolna ma nieoczekiwaną wartość, lub że moduł PCM nie był w stanie odczytać własnej pamięci, flash włącza diodę kontrolną silnika. Jakie są możliwe przyczyny kodu P0601? Może istnieć kilka potencjalnych przyczyn kodu P0601. Musisz najpierw zrozumieć te przyczyny, jeśli próbujesz dowiedzieć się, jak usunąć kod P0601. Oto problemy, które mogą wywołać kod P0601. Wadliwy moduł sterujący, nieaktualne oprogramowanie modułu sterującego, Zazwyczaj nie. Problemy z obwodami modułu sterującego, takie jak uszkodzone przewody lub złe połączenia. Suma kontrolna jest operacją matematyczną używaną przez PCM do wykrywania błędów. Jakie są typowe objawy kodu P0601? Kod P0601 może powodować szereg problemów związanych z różnymi systemami w samochodzie. Może on ustąpić miejsca innym kodom DTC, gdy odpowiednie systemy ulegną awarii z powodu problemów ze sterownikiem. Oprócz tego mogą wystąpić następujące objawy: świeci się kontrolka check engine, zgaśnięcie silnika, trudności z uruchomieniem, pojazd nie chce się uruchomić, brak objawów. Jak zdiagnozować P0601? Dokładna diagnoza jest kluczem do rozwiązania problemu z kodem P0601. Może to być jednak trudne, ponieważ kod może być wywołany przez różne problemy. Z tego powodu wiele osób pozostawia to zadanie swojemu mechanikowi. Chcesz samodzielnie zdiagnozować problem? Możesz dowiedzieć się, co może obejmować ten proces, wyszukując filmy i zasoby online dotyczące kodu P0601. Pamiętaj, aby skupić się na informacjach specyficznych dla roku, marki i modelu pojazdu. Częstym objawem kodu P0601 są trudności z uruchomieniem pojazdu. Jak naprawić P0601? Zasadniczo, aby poradzić sobie z kodem takim jak P0601, należy wymienić ECM PCM, a to zwykle wymaga programowania, którego nie można wykonać bez odpowiedniego sprzętu. Co więcej, usunięcie kodu P0601 nie jest prostym zadaniem, ponieważ może on być wywołany przez różne problemy. Proces naprawy może również różnić się w zależności od marki i modelu pojazdu. Na przykład, udokumentowane rozwiązania dla kodu P0601 w Toyocie mogą nie być tak skuteczne dla kodu P0601 w Chevy. Znajdź odpowiednie rozwiązanie, korzystając z internetowych przewodników i zasobów dotyczących napraw samochodowych. Przydatne jest również zainwestowanie w subskrypcję ALLDATA dla jednego pojazdu, która zapewnia kompleksowe informacje o naprawach fabrycznych. Inne uwagi dotyczące kodu P0601. Jeśli wraz z kodem P0601 występują inne kody, należy pamiętać, aby ustawić kody, zaczynając od pierwszego, który ma zostać zapisany, aż do ostatniego. Jeśli kod P0601 jest tym, który powoduje wszystkie inne kody, będzie on pierwszy na liście. Diagnostyka, rozwiązywanie problemów i kasowanie może wyeliminować inne kody zapisane w systemie.